Prezydent Karol Nawrocki zablokował w tym tygodniu rządowe plany przejęcia władzy w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji. Rząd do tego ruchu chciał wykorzystać Sejm i Senat, ale to nie wyszło i bardzo dobrze. W tym materiale pokażę Wam, na co idą między innymi pieniądze w Telewizji Polskiej w stanie likwidacji. I nie chodzi tylko o propagandę arcykapłanki Doroty Wysockiej-Schnepf,
Doceniają, że pan jest takim twardym człowiekiem.
ale również o wydatki na rzeczy, na które naprawdę Telewizja Polska nie powinna wydawać, zwłaszcza jeżeli płaci gigantyczne pieniądze ludziom za pracę. Oni sobie sami mogą kupić te rzeczy. Zostańcie do samego końca. Ale w tym tygodniu, w ten weekend nawet możemy tutaj to uściślić, odbyła się wielka manifestacja Prawa i Sprawiedliwości w Warszawie. Na tej manifestacji prezes PiS Jarosław Kaczyński jakby namaścił Przemysława Czarnka do roli premiera. Zobaczcie!
Nie był jak dotąd premierem, ale pewnie będzie. Pan Przemek, pan minister Przemysław Czarnek.
Na manifestacji pojawili się również politycy Konfederacji i Sławomir Mentzen, jeden z liderów Konfederacji, napisał w mediach społecznościowych, że zawsze ze swoimi banerami będą pojawiać się na tego typu manifestacjach PiSu, żeby przypominać politykom PiSu hipokryzję. I nie uwierzycie, jaką odpowiedź na ten post otrzymał Sławomir Mentzen w mediach społecznościowych. Jeżeli chcecie to zobaczyć, to naprawdę usiądźcie mocno w fotelach, bo ja wam o tym wszystkim opowiem i naprawdę będziecie zdziwieni. Powiem teraz krótko. Sławomir Mentzen takimi ruchami, takimi wpisami szkodzi nie tylko sobie, ale szkodzi całej Konfederacji i doprowadza do przekroczenia Rubikonu wzajemnej niechęci PiSu i Konfederacji. A to nie wróży dobrze przyszłej koalicji, a tym samym zmiany władzy w Polsce. Jedziemy z wszystkimi najważniejszymi tematami w niedzielę. Jeżeli chcecie być pierwsi z informacjami dotyczącymi polskiej polityki, dajcie subskrypcję i kliknijcie dzwoneczek na tym kanale. Bardzo Wam za to dziękujemy, szanowni państwo. To przejdźmy do pierwszego, najważniejszego tematu. Prezydent RP Karol Nawrocki w tym tygodniu zablokował rządowy plan przejęcia władzy w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji. W jaki sposób rząd chciał to zrobić? Moi drodzy, w podobny sposób, w jaki już kiedyś zrobiła to koalicja z Donaldem Tuskiem na czele w roli premiera. W roku 2010, po katastrofie smoleńskiej, po śmierci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, kiedy prezydentem został Bronisław Komorowski, Sejm i Senat nie przyjęły sprawozdania ówczesnej Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, no i wymieniono bardzo szybko pan prezydent oczywiście podklepał wtedy, Bronisław Komorowski przeklepał tę decyzję Sejmu i Senatu wymieniono władzę w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji i wreszcie Donald Tusk mógł mieć swojego prezesa Telewizji Polskiej i swoje wpływy w Telewizji Polskiej. I w tym roku, teraz, w tym tygodniu tego samego ruchu próbowała dokonać obecna koalicja rządząca. Sejm i Senat nie przyjęły sprawozdania Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, co można odczytać tak. Nie podoba nam się sposób, w jaki obecnie Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji pracuje. Nie przyjmujemy sprawozdania, chcemy zmian władz w KRicie. Tylko tutaj musi być zgoda prezydenta. I prezydent mówi nie. Wiecie, jakie są najważniejsze kompetencje Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji? Jest to m.in. rozdział środków z abonamentu RTV, rekompensaty dla TVP i Polskiego Radia. Wiadomo, to są kwestie pieniężne. Oczywiście jeszcze jest tam misja, charakter programów i tak dalej. No i moi drodzy, czyli okazuje się, że miały iść gigantyczne pieniądze na onkologię, a nie na TVP, tak obiecywał Donald Tusk, a tymczasem już w tym roku Telewizja Polska ma otrzymać, tylko Telewizja Polska od rządu, 1 595 milionów złotych. 1,6 miliarda złotych. Na co idzie ta kasa? Zobaczcie, portal Blask Online ujawnia, że Telewizja Polska w stanie likwidacji wydała blisko 60 miliardów złotych na smokingi i garnitury. Rozumiecie? Smokingi i garnitury. Już nawet nie chcę wyszukiwać zdjęć dyrektora generalnego TVP w stanie likwidacji Tomasza Syguta, czy jest w smokingu, bo gdzieś mi się wydaje, że gdzieś był w smokingu. Czy to jest smoking dla dyrektora generalnego? Powiem wam tak, ja byłem dyrektorem w Telewizji Polskiej i nigdy nawet złotówki nie wziąłem na to, żeby kupić sobie garnitur albo smoking. Na tyle dobrze zarabia się w Telewizji Polskiej, że można takie rzeczy kupić sobie samemu. Wstyd. Na to idzie nasza kasa. Hipokryci z rządu. Naprawdę jest to szokujące. Dobrze, że prezydent Karol Nawrocki to zablokował i oby rząd respektował jego decyzję. Przejdźmy do tematu migracji. Rząd chwali się, że zablokował migrację, że nie będzie paktu migracyjnego. Prezydent Karol Nawrocki napisał list do przewodniczącej Komisji Europejskiej, gdzie powiedział nie dla relokacji, nie dla paktu migracyjnego. Komisja Europejska odpisuje panu prezydentowi, że tak, będą uwzględniać to, że Polska przyjęła uchodźców z Ukrainy. Bardzo dobrze. Jednak jak alarmuje europoseł PiS, były europoseł PiS i były wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego profesor Zdzisław Krasnodębski, nie jest tak prosto wyjść z paktu migracyjnego, jeżeli się do niego dołączyło, bo to jest pakt przyjęty przez całą Unię Europejską. Profesor Krasnodębski mówi, że spokojnie, tu nie mamy jeszcze żadnego sukcesu, ponieważ Unia Europejska będzie walczyć o ten pakt i będzie walczyć o relokację. Dlatego musimy jako Polska bardzo twardo grać w tym obszarze. Tu jeszcze nikt nie osiągnął sukcesu. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało wielką manifestację przeciwko właśnie relokacji w Warszawie, a podczas tej manifestacji, tak jak wam pokazałem, Prezes PiS Jarosław Kaczyński jakby namaścił na przyszłego premiera Przemysława Czarnka. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się ta kandydatura podoba, jak oceniacie to, że Przemysław Czarnek na przykład mógłby być premierem Polski. Podczas manifestacji Prawa i Sprawiedliwości pojawił się transparent z napisem: rząd PiS wydał 366 tysięcy wiz dla ludzi z Afryki, no ludzi, którzy przyjechali tu właśnie legalnie, zgodnie z prawem pracować do Polski. Konfederacja atakuje i uderza rząd Prawa i Sprawiedliwości właśnie tym. Szkoda tylko, że politycy Konfederacji trochę się teraz kompromitują i niestety, w mojej ocenie właśnie takie protesty na manifestacjach partii na dziś opozycyjnej no, przypominają mi te protesty KOD-u, Platformy Obywatelskiej podczas rządu Prawa i Sprawiedliwości. No tak dziś wygląda polityka Konfederacji firmowana przez Sławomira Mentzena. Mi się to nie podoba. Kolejny raz prośba do Was, dajcie znać w komentarzach, czy Wam się to podoba. Natomiast Sławomir Mentzen opublikował w mediach społecznościowych wpis, w którym napisał, że zawsze będą protestować i pokazywać hipokryzję polityków PiSu w momencie, w którym PiS będzie właśnie protestowało przeciwko przyjmowaniu migrantów. No i niestety Sławomir Mentzen dostał bardzo, bardzo mocną odpowiedź od polityków PiSu. Już oczywiście pomijam na przykład rzecznika PiSu Rafała Bochenka, który wprost pyta Mentzena: pan tak chętnie zabiera głos w każdej sprawie, ale w działalności kolegi pełnomocnika finansowego Konfederacji pana Łaziarskiego imigrantów, których miał ściągnąć, pan się nie wytłumaczy. Mocne, mocne. No i oczywiście dalej ludzie zaczęli Mentzenowi właśnie wklejać sprawę pana Łaziarskiego, bo jak się okazuje, bliski współpracownik Sławomira Mentzena, skarbnik Konfederacji, pan Roman Łaziarski, prowadzi firmę, która zarobiła m.in. 6 milionów złotych właśnie na tym, że sprowadzała ludzi z Afryki i Azji do Polski, żeby tu ci ludzie pracowali i zarabiali. Jak to nazwać? Naprawdę brakuje słów, jak Sławomir Mentzen niszczy, w mojej ocenie, niszczy poparcie dla Konfederacji. Po prostu rozmienia się na drobne. W tym ataku na Prawo i Sprawiedliwość PiS też jest tu winny. PiS też prowokuje Mentzena i atakuje. Ale w tym atakowaniu dziś PiSu Mentzen wylewa dziecko z kąpielą. To nie PiS dziś jest głównym przeciwnikiem Konfederacji, ale rząd. Ja rozumiem, że Konfederacja chce się odróżniać od PiSu, a PiS od Konfederacji. Rozumiem, że to jest walka o podobny elektorat, ale naprawdę w ten sposób, wiedząc, że się działy takie rzeczy, no Mentzen szkodzi sobie, bo PiSowi to naprawdę za bardzo po prostu nie zaszkodzi to, że tam Mentzen z tym banerem protestuje. Nie, to nie jest w ogóle ten elektorat, który mógłby na PiS wpływać, szanowni państwo. I na sam koniec, jako bonus, no bo skoro Prezes PiS Jarosław Kaczyński jakby namaścił Przemysława Czarnka do roli premiera. Wczoraj mówiłem o aferze maślanej, masłowej. Tobiasz Bocheński wypomniał masło w polskich liniach lotniczych MOT. Bocheńskiemu wypomniano to, że jeździ Volkswagenem, też niemieckim, prawda? A Przemysław Czarnek w tym tygodniu powiedział krótkie słowa na antenie Radia Z dotyczące tego, czy trzymać psy na łańcuchach, czy nie. Ja jestem zdania, jako posiadacz psa, którego bardzo kocham, że nie powinno się trzymać psów na łańcuchach. I Przemysław Czarnek użył takich słów w Radiu Z. Ja jestem bardzo szczęśliwy, jadąc rowerem przez wieś, gdy widzę psa na łańcuchu. O co chodzi? Nie to, że Czarnek jest szczęśliwy, że widzi psa na łańcuchu, bo absolutnie nie daje to Czarnkowi szczęścia. Czarnkowi chodziło o to, że jak jedzie rowerem i są otwarte bramy do domostw, to te psy wybiegają na ulicę. I powiem szczerze, jak idę z moim psem przez jakąś wieś, czy ostatnio jak byliśmy w Zakopanem, w Kościelisku, to byłem szczęśliwy, widząc psa na łańcuchu przy otwartej bramie. Ponieważ te psy wybiegają do ludzi, do nas i ludzie mają kłopoty. Więc jeżeli Czarnkowi chodziło dokładnie o to, że ludzie mają w nosie te psy, bo nie dorośli do tego, żeby posiadać psa, nie opiekują się praktycznie tym psem, rzucają mu miskę i tyle. I ten pies niech chce cały dzień robi co chce, jak go nie ma, to nawet w ogóle to nie ma różnicy dla właściciela. I ten pies stwarza zagrożenie dla siebie i dla innych. I o to tylko i wyłącznie Czarnkowi chodziło. Rozpętano gigantyczną aferę z Przemysławem Czarnkiem, tak samo jak próbuje się z Tobiaszem Bocheńskim, bo oni nic innego jako strona rządząca nie potrafią dziś zrobić. Nic. Te wszystkie komisje śledcze im się nie udały. Te wszystkie działania uderzające w PiS im się nie udały. Waldemar Żurek im się nie udał. Oni próbują przekonać, że on jest jakimś drwalem. Swoją drogą zobaczcie, na co idzie kasa z TVP.
Doceniają, że pan jest takim twardym człowiekiem.
Prawda? Na to, żeby był tam drwalem przez Dorotę Wysocką-Schnepf, Żurek nazywany. Nic im się nie udało, to próbują właśnie uderzyć, że Czarnek chce krzywdzić zwierzęta, a Bocheński jest hipokrytą, bo krytykuje niemieckie masło w PLL LOT, a ma niemiecki samochód. No ludzie, no niczego się nie nauczyli po ostatniej porażce w wyborach prezydenckich. Niczego. Komentujcie te wszystkie tematy. Dziękuję za uwagę.